Manchester City zdegradowany do czwartej ligi angielskiej. The Citizens postawiono zarzut o oszustwa podatkowe. Wiele topowych zawodników zerwało kontrakty. Dysponują zerowym budżetem, co uniemożliwia kupno jakiegokolwiek piłkarza.
Ale to nie problem dla Marka Papszuna, który został nowym szkoleniowcem The Citizens. Jego cele to powrócić na najwyższy szczebel rozgrywkowy w Anglii.
Link do serwera Discord w bio.
Tak prezentuje się nasz skład. Kapitanem został Polak rodak Krystian Bielik. Z zawodników, którzy zostali, to Luis i Bob. Zapauzujcie sobie i przeglądnijcie skład. Budżet na start sezonu wynosi 44 euro, czyli jakieś 200 zł. Nie stać nas na żadnego trenera, więc rozwój juniorów odpada. Ale mamy parę ciekawych młodzików do wypożyczenia. Mamy pierwsze zaproszenia do pucharu przedsezonowego. Chyba wybiorę ten najłatwiejszy. Pierwszy mecz gramy z Mirandą. Tak wygląda ich skład. A tak nasz. I zdobywamy 3 punkty w pierwszym meczu po bramce Boba w 88 minucie. Mansfield Town chce wypożyczyć Dylana Hortona na rok. Następny mecz gramy z Portsmouth. Levante chce Wilsona. Dają 230 tysięcy plus Martinez, który by pasował na pomoc City. Oferujemy 500 tysięcy i Martinez. Zgadzają się, ale nie wiem, czy będzie mnie stać na kontrakt Martineza. Nie stać nas na kontrakt. Po sezonie przyjdą do nas dosyć mocne nazwiska, takie jak Couto albo Cabore. Chyba ich sprzedam, a kupię jakiegoś dobrego bramkarza. Mocno zmęczony skład, trzeba zrobić zmiany. Ostatecznie wychodzimy takim składem. Musimy zadowolić się remisem. Horton zostaje wypożyczony. Mam nadzieję, że się tam rozwinie. Ostatni mecz pucharu będziemy grali z Genoą. Kocham te transfery AI. Wychodzimy takim składem. Byliśmy centymetr od 3 punktów, ale Sharp zmarnował karnego w 17 minucie. Dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka z serii degradacji Manchesteru City. Na 20 łapek w górę pojawi się nowa seria na kanale. Zapraszam również na serwer Discord, link w opisie.